Jeżeli chcesz uruchomić hotspot Wi-Fi w swoim CMF Phone 2 Pro, no to najpierw musimy wejść w ustawienia naszego telefonu. Następnie przechodzimy do sieć i internet i w tym miejscu powinniśmy znaleźć hotspot i tethering. Tutaj możemy sobie szybko włączyć bądź wyłączyć nasz hotspot. I jeżeli naciśniemy na hotspot Wi-Fi, to rozpoczniemy również konfigurację, a właściwie znajdziemy ustawienia odnośnie naszego hotspotu. Możemy na przykład znaleźć naszą nazwę, którą oczywiście możemy sobie zedytować, nadać taką nazwę, jaką tylko chcemy. Jeżeli hotspot jest włączony, możemy także wygenerować kod QR, który oczywiście pozwala nam na szybsze połączenie się na innym urządzeniu z naszą siecią Wi-Fi. Ponadto możemy również znaleźć tutaj hasło do naszego hotspota. Możemy sobie zedytować nasze hasło tak, jak byśmy chcieli, żeby takie, jakie byśmy chcieli, żeby było. No i jeżeli nie korzystamy z sieci Wi-Fi podczas udostępniania internetu, to możemy także zmienić szybkość i zgodność, zazwyczaj przynajmniej. W niektórych wypadkach, tak jak w moim, jeżeli udostępniam swój internet za pomocą hotspotu Wi-Fi i udostępniam Wi-Fi, no to w tym wypadku nie mogę zmienić szybkości i zgodności. Natomiast jeżeli chciałbym udostępnić internet i bym korzystał z sieci mobilnej, z karty SIM, no to w takim wypadku już mam, przynajmniej ja mam taką możliwość właśnie zmieniania szybkości i zgodności. Także to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.